Czytanie poszerza horyzonty. 11 września w ramach akcji Narodowego Czytania wybraliśmy się w podróż na Litwę z utworem Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem.
Eliza Orzeszkowa jest pisarką, która należała do wąskiego kręgu podziwianych i budzących zainteresowanie osobistości czasów pozytywizmu.
Tradycyjnie już w sali konferencyjnej pierwszoklasiści mieli możliwość posłuchać swoich kolegów i koleżanek z klas drugich wcielających się w role barwnych postaci z Nad Niemnem.
Jaką scenę z Nad Niemnem odczytałeś?
Odczytałem scenę legendy grobowca Jana i Cecylii. Byłem Anselmem, który całą tę historię opowiadał.
Czy twoim zdaniem wartości przekazywane w Nad Niemnem są aktualne dla współczesnych słuchaczy?
Nie do końca, przynajmniej powinny być aktualne, ale takie wartości jak pracowitość czy pomaganie rodzinie są coraz bardziej zaniedbywane.
No, a tymi wartościami to jest przede wszystkim honor, oddanie ojczyźnie, pracowitość i myślę, że jak najbardziej powinny być one aktualne w dzisiejszych czasach, ale no niestety nie zawsze są.
Nad Niemnem pokazuje nam świat targany wieloma konfliktami, w tym konfliktem pokoleń. Czy pani zdaniem w utworze znajdziemy również wskazówki, co zrobić, żeby żyć w międzypokoleniowej zgodzie? Jaki jest pani zdaniem najlepszy sposób na uniknięcie konfliktów?
No, faktycznie jest to jeden z ważnych problemów w tej powieści. Myślę, że brak porozumienia między bohaterami tej powieści wynika z braku zrozumienia sposobu myślenia, mentalności, tak? Mamy tutaj pokolenie starsze, które reprezentuje mentalność bardziej konserwatywną i pokolenie młode, które podąża za nowoczesnością, no już inaczej patrzy na świat. Te konflikty wynikają również z braku szacunku dla wartości jednych i drugich, reprezentowanych przez jedno i drugie pokolenie. Co pozwala uniknąć takiego konfliktu? Myślę, że przede wszystkim empatia, czyli umiejętność życzliwego spojrzenia przedstawicieli jednego pokolenia na pokolenie drugie, umiejętność wczucia się w sposób myślenia jednego i drugiego pokolenia, ale też szacunek dla wartości reprezentowanych przez jedno i drugie pokolenie. I myślę, że w powieści gdzieś tam te rozwiązania w niektórych, nie we wszystkich konfliktach, nie wszędzie odnajdujemy ten szacunek i empatię, ale w niektórych sytuacjach można odnaleźć właśnie takie rozwiązanie, tak? Czyli zrozumienie, empatia i szacunek. I myślę, że w życiu naszym współczesnym również warto kierować się właśnie tymi względami.
Mamy nadzieję, że podobała Wam się tegoroczna wycieczka z książką. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną.